Dzień dobry. Masa dzień. Chyba pięćdziesiąty piąty. Już sam nie ogarniam. Czekajcie, jakoś was tutaj umiejscowię. Pomysł był dobry. Tylko wykonanie chujowe. Masa pięćdziesiąty piąty dzień chyba. Dzisiaj ostatni dzień treningowy i po raz pierwszy w życiu się z tego cieszę. Dzisiaj też dzień wysoki. Ech, już czuję się lekko podmęczony. Powiem wam szczerze. No ale taka jest kolej rzeczy. To już w zasadzie będzie chyba siedem tygodni, jak nie osiem, wojowania na tym planie, który, jak sami widzicie, na co dzień lekki nie jest, ale dotrwaliśmy i tutaj, a w weekend będziemy odpoczywać. Także wybaczcie to dziwne dzielenie zdań na dokładanie lodu. <laughs> Także tak to wygląda. Kurde, najgorzej, że mi się kończy G I, a sobie go nie zamówiłem. A on niestety idzie z Bóg wie kąt, więc trochę czasu schodzi. No ale trudno. Dobra, dzisiaj waga sto trzynaście przecinek dwa, czyli moja oficjalnie najwyższa waga w życiu. Ale nie żebym narzekał. Absolutnie wręcz. Także nie ma co. Jak wrócę, to będę realizował dalej plan, który mi Luki zapoda. A póki co dzisiaj chcę zrobić najlepszy, najlepszy trening barków, jaki jestem w stanie, i zakończyć elegancko ten cykl treningowy i ten plan z przytupem. Na wysokim dniu, na ciężkich barkach, z klatką, więc lepiej być nie może. Mało czasu, więc nagrywam tylko szybkie śniadanie. Jak zawsze sto czterdzieści gramów węgli, pięćdziesiąt gramów białka, zero tłuszczy, bo to dzień wysoki. Jem i lecę. Elo. Pre-workoucik, ale typowy, nietypowy tym razem, bo okazało się w ostatniej chwili, że skończyło nam się mięso, więc poleciałem do sklepu i kupiłem <laughs> szynkę, szynkę drobiową. Pani mi sprawdzała, jeden przecinek chyba trzy grama tłuszczu miała, więc do zniesienia. No i tak to wygląda. Kleik, tutaj mamy sto chyba sześćdziesiąt gramów węglowodanów, z tego co pamiętam. Tak, sto sześćdziesiąt gramów węglowodanów. Dzisiaj dzień wysoki. dziesięć gramów tłuszczu z masła migdałowego i tak to wygląda. Idę robić ostatnie barki przed chwilową przerwą od treningów, od której się pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna nie mogę doczekać, także lecimy z tematem. Dobry, ostatni voiceover <laughs> z treningu barków, mam nadzieję, na tym planie. Tak mi się przynajmniej wydaje, już mi się rozwala. No i oczywiście, jak nieodzownie zawsze, zaczynam od odwodzeń w bok. Myślę, że odwodzenia w bok to jest rzecz, którą powinniśmy bardzo mocno w planie na barki podkreślać, dlatego że ten boczny akton barku, czy też środkowy, jest najbardziej zaniedbywanym chyba aktonem ze wszystkich barku, aktonów barku. Choć tak naprawdę no, wszystkie trzy powinniśmy trenować i uważam, że wszystkie trzy powinniśmy trenować izolowanie, bo wyciskania oczywiście są konieczne, ale nawet teraz widzę po sobie i nawet ostatnio oglądałem z Radkiem Słodkiewiczem najpierw na kanale chyba S F D, później na kanale Treka z Damianem Kuflem, jak właśnie Radek wspominał o tym, że robienie przedniego aktonu barku z kolei bardzo mu pomogło w poprawieniu tych barków, jeżeli chodzi o kwestie wizualne. I to jest, myślę, że też bardzo istotne. Kto czekał, to się doczekał. Myślę, że to jest bardzo istotne, bo ja bardzo długi czas zaniedbywałem ten przód barku. Zawsze uważałem, że po co robić przód barku, przecież mamy tyle wyciskań, to nie ma sensu. Ja też ten przód barku miałem, wydawało mi się dobry. Natomiast jak go teraz zacząłem robić, jak on teraz zaczął wypełniać ten przód sylwetki, bo jak sobie zobaczycie nawet od boku, to ten przód barku, on nabudowywuje tą klatkę od góry. O, pewnie mikrofon był słaby, on nabudowywuje tą klatkę od góry i przez to nadaje wrażenie takiej dużo większej pełności w klatce piersiowej. Co jest bardzo istotne na scenie, dlatego że nikt nie lubi mieć przerw między jednym a drugim mięśniem takich widocznych, chyba że są to przerwy, nie wiem, między mięśniem dwugłowym, trójgłowym czy czworogłowym uda, no to wtedy tak. <laughs> Natomiast, no, wiecie o co chodzi, jakby im więcej masy mięśniowej na tej obręczy barkowej mamy z wszystkich stron, tym ta obręcz barkowa wydaje się bardziej potężniejsza, a nie ma co się oszukiwać, obręcz barkowa to jest taka główna rzecz, która powoduje wrażenie mocnej szerokości i nabicia górnej części ciała, więc bez tej obręczy barkowej można powiedzieć, że możemy mieć ogromne plecy, dużą nawet klatkę piersiową, ale nadal będziemy wyglądać wąsko i będziemy wyglądać, no tak można powiedzieć, mizernie, że tak, że tak to nazwę. Dlatego też bardzo ważne jest to, aby, uważam, wszystkie trzy głowy w planie uwzględnić, przy czym najmocniej jednak wciąż skupiałbym się na tej głowie bocznej, środkowej, dlatego że jednak co szerokość, to szerokość. Kolejnym, kolejno przechodzę z barków na klatkę piersiową, dlatego że dzisiaj mam teoretycznie barki w planie, natomiast z klatką piersiową. Klatka piersiowa jest moim priorytetem na ten okres masowy, jeżeli ktoś nie wie. Dlatego też ja ją robię dwa razy w tygodniu, bo po prostu zależy mi na tym, aby w miarę możliwości jak najwięcej gainsów, że tak powiem, w tą klatkę piersiową narzucić. Oj, narzucić, a jednak no nie ma co się oszukiwać. Na masie mamy ograniczone możliwości budowania masy mięśniowej i to jest najczęstszy błąd, który popełniają wszyscy ludzie, którzy chcą poprawić jakąś partię mięśniową, czyli wrzucanie wszystkiego na priorytet. To znaczy, powiedzmy, że ktoś chce zbudować nogi, więc wrzuca sobie nogi na priorytet, ale stwierdza, że no nie chce mieć też słabych pleców, więc plecy też zrobię dwa razy w tygodniu, no ale nie chcę mieć też słabych barków, więc barki też zrobię dwa razy w tygodniu, no ale nie chcę mieć też słabej klatki, więc klatkę też zrobię dwa razy w tygodniu. I tak kontynuując dalej, nie zanudzając Wam do każdego mięśnia, i kończy się na tym, że jak robił powiedzmy wcześniej dwadzieścia na przykład serii tygodniowo na nogi, nie wiem, piętnaście na plecy, dziesięć na klatkę, dziesięć na barki, tak teraz robi na wszystko dwadzieścia albo dwadzieścia pięć i okazuje się, że nic nie rośnie, a miały rosnąć przecież nogi. A nic nie rośnie dlaczego? Ano dlatego, że jesteśmy notorycznie przetrenowani, przemęczeni. A niestety, no tak to działa, że jakby się dało wszystko mieć na priorytecie, to by było super, natomiast sama nazwa wskazuje, że coś jest priorytetem, czyli jest najważniejsze w danym planie. Zatem powinno być traktowane priorytetowo, czyli jako rzecz najważniejsza. Zatem jeżeli wrzucamy nogi na plan, jeszcze raz, jeżeli wrzucamy <laughs> priorytet na nogi w planie, to te nogi powinny być, mieć jak największą intensywność, jak największą objętość treningową, ale kosztem innych partii treningowych. Najlepiej tych partii, które są u nas najlepsze, czyli ktoś ma dobrą, powiedzmy, klatkę, słabe nogi, rezygnuje częściowo z objętości na klatkę piersiową kosztem dodania tej objętości w trening nóg.
I tak to powinno wyglądać w dobrze zaprogramowanym planie treningowym. Pamiętajmy, że no nie jesteśmy maszynami, choćbyśmy bardzo, bardzo tego chcieli i niezależnie od tego, ile hormonów wzrostu w siebie wbijemy, I G F-ów czy innych środków, to niestety każdy z nas w pewnym momencie dochodzi do ściany, której głową nie przebije, choćby nie wiem co. Żywienie tutaj też odgrywa oczywiście ogromną rolę. Warto jest w dni priorytetowe na przykład uwzględnić albo przed dniem priorytetu, albo po dniu priorytetu, albo w dzień priorytetu, dzień wysoki, dlatego że musimy mieć w okolicach tego dnia treningowego po prostu dużo większe możliwości odżywienia tych partii i troszkę większy surplus kaloryczny nawet w okolicach właśnie tego dnia priorytetowego będzie też nasilał potencjalnie regenerację, potencjalnie będzie nasilał przyrosty, a przynajmniej będzie nas zapewniał, że no, niczego nam nie brakuje, co jest również bardzo istotne, dlatego że daje nam to też pewnego rodzaju komfort psychiczny, który uważam jest dość istotny w okresie budowania masy mięśniowej, yy, dlatego że ten komfort psychiczny nas utrzymuje w przekonaniu, że coś robimy dobrze, a jak mamy takie przekonanie, że coś robimy dobrze, to jesteśmy mniej skłonni do tego, żeby kombinować, a niestety najczęstszym problemem w okresie masowym jest przekombinowywanie, czyli chęć zmiany wszystkiego, najlepiej co tydzień. Ja to widzę u swoich podopiecznych, zresztą kto u mnie jest na prowadzeniu, ten wie, że w okresie masowym większych zmian niż drobne zmiany ewentualnie w planie treningowym, cardio czy też nie wiem, środkach albo diecie nie ma. To wszystko jest praktycznie dokładnie to samo, ewentualnie liniowo podnosimy kaloryczność, środki i schodzimy z cardio lub ewentualnie nie robimy nic i po prostu jeżeli cały czas mamy progresję i wszystko idzie liniowo do przodu, zostajemy kilka nawet tygodni na tych samych wartościach kalorycznych, tych samych wartościach środków, tych samych wartościach cardio i generalnie utrzymujemy jak najmniej zmiennych w planie treningowym. No i tak to wygląda, nie? Więc jakby tutaj jest dość prosta metoda, tylko tak jak mówię, to się sprawdza w momencie, w którym mamy ten komfort psychiczny, bo w przypadku, w którym my rozkminiamy cały czas, czy można by coś było zrobić lepiej, albo rozkminiamy cały czas, czy aby na pewno metoda, którą wykonuję, jest optymalna. Kocham to słowo, bo teraz każdy chce optymalnie wszystko robić. No to niestety, ale właśnie wtedy się nam odpala rozkminianie i rozkminianie powoduje, że paradoksalnie zamiast być lepszym o te kilka procent, które teoretycznie wyliczyliśmy sobie, że inny plan by nam przyniósł, to jesteśmy mniej jakby produktywni przez to, że non-stop zmieniając plan musimy się na nowo do niego adaptować, na nowo wszystko, że tak powiem, przebudowywać, jeżeli chodzi o strukturę całego dnia nieraz, całego protokołu nieraz i tak dalej. Nie jest to na pewno optymalne. Pamiętajcie, że nasz organizm też homeostazę lubi, jaką mniejszą czy większą. Ciężko jest nazwać też homeostazą jedzenie tego samego codziennie, ale w pewnym sensie jest to forma homeostazy, dlatego że im mniej zmian w diecie, tym mniej zmian w podaży na przykład takich rzeczy jak minerały, a to też z kolei powoduje mniejsze skoki wagi, mniejszą retencję wody, no i generalnie utrzymuje nas mniej więcej na stałej wartości wyglądowo-wagowej, że tak powiem, co daje nam dużo większe możliwości do kontrolowania tego, czy faktycznie idziemy do przodu. No bo w momencie, w którym powiedzmy każdy je, nazwijmy to if you feed your macros, czyli codziennie coś innego, byleby tylko makro się zgadzało. Jednego dnia jemy mnóstwo, nie wiem, serków wiejskich, szynek i innych rzeczy i mamy mnóstwo soli. Drugiego dnia jemy bardzo jałowo, bo akurat mieliśmy pogotowane mięso. No i tak wypadło, że jedliśmy cały dzień ryż z kurczakiem i okazuje się, że tej soli jest o połowę mniej. No i wyobraźcie sobie, jakie to wahania mogą być wagi między jednym a drugim dniem. To samo jest na przykład w kwestii spożycia błonnika. Raz mamy dobrze uregulowaną kwestię trawienia i wypróżniamy się regularnie, raz nie wypróżnia się ktoś dwa dni nieraz, bo błonnika nie podaje w ogóle albo wody nie podaje w ogóle. To też nie jest obiektywne w kwestii śledzenia progresu w okresie masowym, gdzie tak naprawdę no nie, niewielkie <laughs> naprawdę zmiany mogą spowodować ogromne skoki wagi i czasem to naprawdę ludziom sen spędza z powiek, a niepotrzebnie. Wystarczyłoby jedynie wszystko sobie zaplanować w taki sposób, żeby było dobrze, być pewnym tego, co się robi, albo przynajmniej założyć sobie jakąś drogę i, się, i nią podążać. Najwyżej, jeżeli się okaże, że to nie była dobra droga, to w następnym okresie masowym spróbujemy innej drogi, ale przynajmniej nie będziemy się wtedy musieli zastanawiać, czy gdybyśmy wybrali tą drogę, to przypadkiem nie byłoby lepiej. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o dzisiejszy voiceover. Mam nadzieję, że wolicie tego typu voiceovery niż samo omawianie treningu. Widzimy się następnym razem.
Dzisiaj przyznam się szczerze, że organizacyjnie jesteśmy nieogarnięci z Sylwią masakrycznie, bo trzeba się zbierać. No i generalnie wygląda wszystko tak, że dalej kurwa nie mamy mięsa zrobionego. E, więc idę teraz do Lidla po treningu. Akurat dobiję kroki, zostało mi trzy tysiące. E, dobiję sobie kroki, kupię mięso, e, no i oczywiście jakąś szynkę na potreningowym. Ja nie wiem, ile dzisiaj zjem soli, ale jutro coś czuję, że będzie rekordowa waga. Na pewno nie solę już do końca dnia <laughs> żadnych posiłków, bo z samej szynki mi tej soli wyjdzie pewnie z dwa razy więcej niż normalnie jem, co jest masakrą. No ale co zrobić?
Ech, co to jeszcze generalnie? No, plan jest generalnie taki, żeby dzisiaj zrobić jak najwięcej, żeby na jutro mieć jak najmniej, ale jutro jeszcze mamy takich parę, można powiedzieć, biurowych spraw do załatwienia przed wyjazdem do Warszawy, więc trzeba to ogarnąć dzisiaj wszystko, bo zobaczycie jeszcze, co, co przed nami jest z Sylwią, ale to się pochwalę już w trakcie, bo róbmy rzeczy po kolei. No i generalnie całe to zamieszanie sprawia, że nie wiadomo, w co ręce włożyć, a są jeszcze obowiązki, które są na pierwszym miejscu, takie jak zawodnicy, podopieczni, więc tak skaczę od jednego tematu do drugiego. Robię część pracy, załatwiam w międzyczasie, jak już mi mózg od komputera pęka, sprawy. I tak <laughs> od jednego do drugiego. Dzisiaj jeszcze miałem nagrywać podcast, ale chyba się to nie uda, bo niestety nie odpisuje mi yy, mój gość, a godziny podcastu nam się nie zbiegły. Znaczy, tak się nam zbiegły, że teoretycznie powinniśmy się widzieć o czwartej rano czasu polskiego. No ale dalej mi nie odpowiedział, czy da radę, czy nie, więc, więc czekam. To wy się dowiecie pewnie niedługo, <laughs> czy się udało. No i tyle ode mnie. Odpada mi ręka, pompują mi się plecy, a do tego pompują mi się piszczele, bo robiłem przez chwilę łydki, przez chwilę łydki, więc kończę. Idę robić szybkie zakupy i widzimy się później. Powiem wam rzecz, która się przydarza praktycznie za każdym razem. Zaczynam się zastanawiać, czy to nie jest jakiś spisek. Zobaczcie, co jest za mną. Samochód InPostu, który przyjechał do paczkomatu. Czekam na paczkę i od czterech godzin mam, że jest wydana do doręczenia. Idę właśnie do Lidla. Zejdzie mi w Lidlu pewnie z dziesięć minut. Mogę się założyć, że jak wyjdę, to ta paczka jeszcze nie będzie w paczkomacie. Pójdę do domu, usiądę na dupie i dostanę powiadomienie, że twoja paczka jest właśnie w paczkomacie. Za każdym razem. A jak czekam jak debil, to nigdy ta paczka się nie, nie wydarza, że tak powiem. Dejmat. To jest klasyka gatunku.
Dobrze, tak wygląda posiłek ostatni. A jak wiecie, w linii wysokie, nie ma tłuszczy, więc generalnie wygląda to jak wygląda. No i co? No i
W zasadzie koniec na dzisiaj. <laughs> Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Eee, udało mi się ogarnąć mojego gościa na podcast. To znaczy, że muszę wstać o czwartej trzydzieści. Dlatego też jem to. Już mi się chce spać. O. Idę spać. A my się widzimy jutro osiemnasta dwanaście i jak wszystko pójdzie dobrze, to niebawem bardzo fajny podcast jeszcze Was przywita na kanale, pewnie w tym tygodniu. Także kto dotarł do tego momentu, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej, a my widzimy się już jutro osiemnasta dwanaście. Na razie.